Motocykle w amerykańskim stylu, czyli cruisery, choppery czy baggery, cieszą się w Polsce od lat wielką popularnością. Z roku na rok widać też na ulicach coraz więcej customów. Niestety wciąż wielu motocyklistów jeździ w zwykłych ciuchach, zupełnie nieprzystosowanych do jazdy motocyklem. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób ubrać się na taki motocykl, zachowując fajną stylówkę, ale jednocześnie troszcząc się o swoje bezpieczeństwo na motocyklu. To wrażenie dobrego stylu, eleganckiego wizerunku jest potęgowane przez atrakcyjne zestawienia faktur. Masz ładną skórzaną kurtkę, do tego są klasyczne denimowe spodnie, albo na przykład tak jak w tym wypadku czarne spodnie w stylu cargo z szarą fakturą skóry. I dzięki temu łatwo dopasować też tą stylówkę do różnych motocykli. To jest też fajne z, z tego względu, że dodatkowe elementy, takie jak, nie wiem, bandana na przykład, albo inne dżinsy do tej kurtki, zmieniają ten wizerunek, może nie całkowicie, ale na tyle, że jest już to coś innego. Dlatego łatwo, mając na przykład trzy elementy takiej garderoby, łatwo żonglować tutaj stylami w stosunku do różnych motocykli. W dwóch prezentowanych tutaj zestawach, ale myślę, że też w wielu innych, znajdziemy takie elementy, które sprawiają, że jazda motocyklem jest wygodniejsza, a jednocześnie podczas używania tej odzieży na co dzień nie przeszkadzają. I są to tak, na przykład takie harmonijkowe wstawki na kolanach czy biodrach, które dostosowują się do kształtu ciała podczas jazdy motocyklem, czy na przykład wentylacja, która na motocyklu jest bardzo istotna, bo powoduje, że po prostu mamy zachowany komfort termiczny, natomiast w żaden sposób nie, źle nie wygląda, jak z tego motocykla się zejdzie. Tak samo kieszenie. No, na, w odzieży motocyklowej mamy bardzo często wiele kieszeni. Tak samo w jednym z tych zestawów mamy spodnie z kieszeniami cargo, gdzie zmieści, zmieści się sporo rzeczy, na przykład telefon, portfel czy jakieś tam dokumenty. I jest to praktyczne, jest to użyteczne, a jednocześnie jak zejdziesz z motocykla, to wygląda to bardzo fajnie i w żaden sposób nie przeszkadza. Na początku wspomniałem, że wciąż wielu motocyklistów jeździ w zwykłych ciuchach niemotocyklowych, bez żadnego zabezpieczenia przed skutkami wypadku. Uważam to za ogromny błąd, dlatego że po pierwsze oferta takich ciuchów motocyklowych jest ogromna, a po drugie prosta kalkulacja skłania nas do takiej refleksji, że nawet sporo pieniędzy zainwestowane w takie motocyklowe ciuchy to i tak jest mniej niż wynosiłby koszt rehabilitacji po nawet niegroźnym upadku. Zwykle jeżeli masz dobre ciuchy motocyklowe z protektorami, Po przewrotce wstajesz, otrzepujesz się i jedziesz dalej. Natomiast jeśli masz ubranie, zwykłe dżinsy, zwykłą kurtkę, to niestety skutki takiego nawet niegroźnego upadku mogą być daleko, daleko poważniejsze. Podsumowując, jeżeli zatem wciąż wahasz się, czy zainwestować pieniądze w porządny strój motocyklowy na swojego cruisera, customa czy bobera, to dam Ci taki prosty przykład. Skoro i tak musisz mieć zwykłą kurtkę i zwykłe spodnie, to zamiast nich kup sobie kurtkę motocyklową i motocyklowe dżinsy. Dzięki temu będziesz miał strój na motocykl bezpieczny, z protektorami i jednocześnie elegancki, a w takim stroju bez problemu będziesz mógł chodzić też na co dzień po wyjęciu protektorów. Więc będzie to inwestycja nie tylko w Twoje bezpieczeństwo, ale też w styl i naprawdę dobrze wydane pieniądze.